Jeżeli byś się pani naprzykrzał, to ja, jako dżentelmen, zobligowany jestem powykręcać ci te twoje przykrótkie nóżki.
Ale ja nie mam przykrótkich nóżek.
Będzie zabawnie, ale też mądrze. Na taką właśnie opowieść zatytułowaną A niech to gęś kopnie zaprasza Teatr Lalki i aktora Kubuś w Kielcach. Pierwsza premiera w tym roku na podstawie tekstu Marty Guśniowskiej mówi o przyjaźni, szczęściu i poszukiwaniu swego miejsca na ziemi. W 2014 roku zdobyła pierwszą nagrodę w konkursie na sztukę teatralną dla dzieci i młodzieży organizowanym przez Centrum Sztuki Dziecka w Poznaniu.
Fantastyczne dialogi, fantastyczne postaci i bardzo ciekawa przygoda. Gęś od początku mnie urzekła właśnie tym zderzeniem bardzo kreatywnej formy, którą zastosowała, którą stworzyła Marta Guśniowska z mądrością.
Tytułowa gęś, ratując z opresji mieszkańców kurnika, postanawia ofiarować siebie samą lisowi jako danie główne.
Miałem mieć kurkę. Pyszną, tłuściutką i niegadającą.
I sosik zrobię. Z własnego przepisu. To będę w sosie własnym.
Nie!
Myślę, że młodzi widzowie pokochają tą postać, ponieważ jak każda gęś i każdy człowiek, ta bohaterka poszukuje sensu w życiu. I pewnie, że szukamy, łatwiej znaleźć taki sens, może nie w pojedynkę, ale jeżeli mamy obok siebie drugą osobę. Ale jeżeli potrafimy oddać siebie innym, to na pewno nam jest łatwiej żyć i gęś do tego zachęci wszystkich młodych ludzi i pomoże znaleźć każdemu z maluchów sens życia. Zapraszam.
W spektaklu wykorzystywane są różnorodne lalki zaprojektowane przez Katarzynę Pielużek. Dana postać prezentowana jest na kilka sposobów. Raz jest płaska, raz jest bryłą. Uzupełnieniem tego, co się dzieje na scenie, jest dźwięk. Dzięki wykorzystaniu takich instrumentów jak fleksaton czy kazu, momentami dosyć niezwykły.
Albo jak się za czymś bardzo tęskni i chce się tam właśnie znaleźć, to za sprawą tego instrumentu można tego dokonać. Rozkochać. To jest chyba główne zadanie dźwięku w tym widowisku, aczkolwiek to jest zadanie nie wyłącznie dźwięku. Ale przede wszystkim rozkochać i przenieść. Przenieść z tego miejsca, w którym się znajdujemy, z tej widowni, z tej sceny, przenieść w tą przestrzeń, o której opowiadamy.
Spektakl A niech to gęś kopnie adresowany jest do dzieci od lat 4. Premiera w Kubusiu w niedzielę 10 stycznia.